Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z eeXtem. Witam, eeXt.
Hej, cześć, witam wszystkich, cześć.
E, drugi odcinek będzie mm, u eeXta i ogólnie tak. Jesteśmy na Grove Street. Normalnie na Grove Street zagramy sobie tak, że kto pierwszy będzie miał wygrane szesnaście rund, to wygrywa, bo tutaj niestety się nie da grać trybu turniejowego. No i zaczynamy. Ogólnie no pokażę wam tak na szybko.
Okej, to restart game.
Już tutaj nie ma co restartować, nie? No już lecimy. Pokażę wam tutaj na szybko, jak wygląda wszystko. Mamy drzwi normalnie otwierane, mamy garderobę, tak jak na Grove Street.
Serio?
U C J'a.
Pokaż.
No wejdź, wejdź.
O, o ty.
X D.
No, ej, to tak teleportuje.
Co mi tu, balasie? Co mi tu, balasie, do domu? <laughs> Nie no. Tu mamy jeszcze jeden pokój, w którym mamy wyjście na dach. Ogólnie...
No, dlaczego to się nie da?
Tylko to jest wszystko takie bardziej teleportacje są.
Mhm. Fajnie, super.
Nie no dobra, już cię nie będę zabijał, sobie wejdziesz do domku.
I, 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 i co, że niby ta runda jest dla ciebie, tak?
Tak.
Dlaczego jest jeden?
Uczciwie wygrano.
Nie, zrestartuj grę i ten, i, i lecimy, nie?
Dobra, nie strzelaj, chodź. Nie będę...
Zrestartuj grę, runtime i lecimy.
Nie będę już restartował. Ale patrzcie, no normalnie Grove Street. Jest jeden jeden, więc i tak whatever. Patrz, jest normalnie łóżko.
Ej, to są bombside'y.
Tylko okno jakieś takie, jak w więzieniu. Nic nie widać. Jest garderoba. Nie ma tego, nie ma e, spraya. Tu powinni jakąś, jakiegoś spraya <laughs> zostawić. E, kamizelki kuloodpornej, ale to chyba nie było w domu, nie? Co ty mnie z kosy chciałeś zabić?
No, nie, nie zabiję cię, dobra.
Dobra, dawaj, kozaku, gdzie jesteś? Ogólnie Grove Street zostało przejęte chyba przez policję. Także fuck the police.
O kurde.
<laughs> Coming straight from the underground. I tyle, nie?
Yo, Dre. What up? I got something to say. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown.
O, udało ci się, dobra, ja, ja, ja sąsiadowi daję forę, tak? Bo, o kurde, ty już kałachem, jak ja cię...
Hmm. Nic nie gra, a farci.
Gi- gitara się ma.
Nic nie gra, a farci.
Czy kałacha, kurde, mam nadzieję.
O, nie zdążyła kałacha i bardzo dobrze.
No i tyle.
O, co trafię? Aha, nie miałem hełmu. Ojej.
Krótka piłka z mojej strony. Digla kupił. Myślisz, że co? Że co z tym diglem? No proszę cię.
A ty wychodzisz za każdym razem z domu?
Ha, tam jest ściana, przez to nie przestrzelisz. Już to test...
Łe.
<coughs> Już to testowałem.
Ale przecież to przestrzelisz.
X D.
Nie, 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 nie. A, no, strzelaj do mnie, no. No strzelaj!
Gdzie jesteś? Ja tu z pick-upa będę ostrzeliwał twoją pozycję.
No come on, no chodź tu.
No chodź. Co, myślisz, że jak jest ściana, to co? No i co ty chcesz, ty balasie? O ty kurde. <laughs> O ty kurde.
Co?
No. O ty balasie, chciałeś mnie tutaj... Grove Street, tylko Grove Street, gościu.
Brooklyn.
Grove Street Home. Gdzie? Jak ty dostałeś już? Ej, co jest z tobą?
YouTube.
Co to takie ma? O, nie zdążę dobiec, oj, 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 no peszek.
No nie.
A teraz będzie takie surprise, motherfucker. Czekaj, ja ci tutaj teraz ogarnę. Czekaj, gdzie to się szło? Bo to jestem ogólnie na Grove Street Home, ale before I...
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Czekaj, ja cię znajdę.
A ja mam tutaj, jestem przy domu, jak on miał, co mieszkał koło C J-a.
Ryder? Tam gdzie ciężarówka?
Tak. O kurde.
O ty kurde. Parówkarzu. O ty, ale nie zabierzesz mi mojej awki.
Po co miałka, jak ja ci ze scoutem jadę, człowieku. Tak o, od buta.
O ty kurde wele. Czekaj, kupujemy nowe. Nie, kupiłem nowe. Fuck my life. Dobra, lepiej Glocka. Mhm. dwadzieścia pięć w czterech, tak?
<laughs>
W czterech, powiedz mi, jak to podzielić?
Eee, dwanaście i pół.
Z Glocka?
Nie, dwanaście i pół.
E, nie, <laughs> nie. Okej, matematyka, poziom eeXt.
No strzelaj do mnie. Człowieku, smyrasz mnie, nic więcej.
Tu jest tam ściana, czy nie?
No, nic nie robisz praktycznie.
Pieprzony płot.
No. <laughs>
Nie no.
Ile? <laughs> czterdzieści.
Teraz mnie wkurzyłeś. Teraz mnie wkurzyłeś. O ty kurde.
O nie.
No, osmarkaj się tam.
<laughs>
Osmarkaj się tam jeszcze. Nie, dobra, ja teraz sobie zagram eko jedno.
No dajesz, chodź. Ej, spróbuj strzelać do mnie przez to gówno.
I przez ten płot się nie da strzelać. O ty kur...
Da się. <laughs>
<laughs> Nie. No i co teraz?
No strzelaj. Nie, nie no do mnie, ja, ja nie jestem przy płocie, ja jestem przy siatce tutaj, zobacz. No strzelaj do mnie, bo to skanuje. No skanuje mnie. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. O ty frajerze, o nie!
<laughs> Co ty chciałeś, klocku? Bardzo zabawne. dziesięć H P. Bardzo zabawne. Ale teraz się trochę zadziwisz, kasztanie.
I- Ile, czekaj, ile mi wzięli? dziewięćdziesiąt siedem.
Mhm. dziewięćdziesiąt siedem! Powiedz mi, jakim cudem? dziewięćdziesiąt siedem.
O, ale nie.
C J, C J, pomóż. Dzwonię po Rydera. Dzwonię po Rydera, bo to tak nie będzie. Powinna teraz wyskoczyć taka umiejętność strzelania powiększyła się, czy coś takiego.
No wychyl tutaj, gdzie wychylałeś.
<laughs> Jak to było w tym. Zabiłem cię jakoś, nie wiem jak, ale...
O, strzeliłem, no.
Dobra, to teraz... Nie, jeszcze mnie nie stać na awkę, to jeszcze jedną rundę muszę cię rozwalić i tyle. Już powinieneś być trafiony, wydaje mi się. Mhm, okej.
Roger that. Affirmative.
Roger dead. To niezły Roger. Dobra, teraz się trochę zadziwię tutaj. Pewnie się nie spodziewasz tego w ogóle. Okej, bo tu jest taki dziwny
O, nie!
X D. I tyle. Tyle na ten temat. Tego się nie spodziewałeś pewnie. Okej. Nie. Kurde, porobił mnie. Teraz będzie sąsiad, nie kupuj awki.
No się nie kupuj jawki.
A ja na to puszczę fuck the police. <laughs> N W A.
He, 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 he. Coś łatwo troszkę.
E, co? Nie kozacz, tak? No, co ty sobie myślisz?
O ty.
Widzisz, jak zeskanowałem?
O.
Okej.
<laughs>
To mi się nie podoba, powiem ci. Nie podoba mi się to. Ale no jest, kurczę. Los Santos.
Kurde, bo ty masz shotguna.
Naprawdę?
<laughs>
Ten płot jest nieskanowalny po prostu. Nieskanowalny jest ten płot.
Domagę Taken dwadzieścia cztery w cztery, idealne podzielne na sześć.
Okej. Tak się bawisz?
Tak.
Tak się bawisz, mówisz. No dobra, możemy się tak pobawić. No to zobaczymy, kto się teraz będzie bawił. Nie, jestem, <laughs> jestem głupi.
<laughs>
Dlaczego ja to zrobiłem?
Szczeliłeś, wiesz o tym.
Co ty gadasz? Nie, no niemożliwe.
O, a co ja ci teraz robię takiego sneaky biki?
A ja teraz... Ja też robię takie sneaky wiki trochę.
Ojej, coś.
Ja tu też teraz cię tak trochę próbuję oszukać, bym powiedział. Ciekaw jestem, czy mi się to uda, bo ja nigdy tej mapki w sumie tak nie zwiedzałem. Kurde, ściana. No nie, samolot jakiś leci. To lipa, ludzie.
Jak ty po wojaku chyba. No wychodź.
Najgorsze, wiesz co jest? Że ja nie wiem kompletnie, gdzie tutaj jest resp. No tam jesteś ty, frajerzyno. No to strzelaj sobie.
No jak ty tam przeszedłeś?
Ty, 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 ty. No i co? Co? Gdzie będziesz strzelał?
O.
Prosto między oczy.
Niedźwiedzie żabki.
Obym nie doleciał. O ty kurde, mendo.
O, mój okrzyk bojowy dał radę. Kurde.
Okej.
Gitara się ma.
No to ostatnia runda teraz.
Ostatnia runda. W moim odcinku będziecie mieli, jak ja jestem po terro. Więc...
To.
Dziękuję. Aż to było.
Okej, no trudno. Czasami trzeba dać słabszym wygrać. No cóż. <laughs> Nie no, żartuję sobie oczywiście. No to dzięki eeXt, że wpadłeś na nagranie.
A nie ma problemu.
No i kolejny odcinek u eeXta. Na razie.
Zapraszam. Cześć. Hejo.